Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z grzybobrania. Dzisiaj wygospodarowałem troszeczkę czasu, żeby ruszyć w miejsce, gdzie powinny pojawiać się borowiki szlachetne, bo naprawdę w ostatnich dniach, tygodniach no tych grzybów coraz więcej w lesie się pokazuje. I zobaczcie, że początek już jest iście królewski, no bo nie może być inaczej, kiedy na mojej drodze na samym początku wędrówki pojawia się borowik szlachetny. Zobaczcie, jest dość dobrze widoczny. Nie jest duży, ale jest bardzo ładny, troszeczkę obgryziony przez ślimaki, ale to jest czasami normą. Niemniej jednak jest to piękny, młody, gruby borowik szlachetny, dlatego ja go bardzo chętnie ze sobą zabiorę. Oczywiście później sprawdzę, czy nie jest robaczywy, ale to już poza okiem kamery, no bo nie chciałbym, żeby ten film trwał przesadnie długo. Też chciałbym skupić się jednak na zbieraniu grzybów. Bardzo ciekawa była to nóżka. On jest tylko obgryziony troszeczkę. Tutaj to zostaje, więc ja oczywiście to zakrywam, żeby to nie wyschło. Natomiast tutaj wszystko za chwileczkę sprawdzę. On był taki chyba podwójny, mi się wydaje, bo tutaj jest jakby początek drugiego. No ale zobaczcie, piękny borowik. No piękny czas, bo te piękne grzyby rosną w coraz większych ilościach. Powiem wam szczerze, że ja czasami sam jestem zaskoczony tym, jak potrafię borowika dostrzec. I nie to, żebym się chwalił, bo ja tego nie lubię, ale po prostu czasami, może inaczej, cieszę się z tego, że czasami jestem w stanie spojrzeć w perfekcyjnym kierunku. No bo zobaczcie, jakże trudno zobaczyć tego borowika. No praktycznie jest niewidoczny, ale chodzi mi o fakt, że on jest po prostu w ziemi i wystaje tylko kawałek kapelusza, ale gdzieś no centralnie tutaj się spojrzałem i dzięki temu go zauważyłem. Jeszcze troszeczkę słońce pomogło, bo gdyby nie to, no to na pewno bym przeoczył. No zobaczcie. Pokażę wam, jak to w ogóle wygląda. W taki sposób. Z daleka no naprawdę bardzo trudno jest go zauważyć w ogóle. Oczywiście ja to za chwileczkę wszystko poprawię, e, tak jak było, tylko chciałbym wam pokazać tego borowika, który w piachu wręcz rośnie. No ale naprawdę to nie było proste, ale się udało go dostrzec. Nawet <laughs> jeżeli gdzieś tam troszeczkę kapelusza wystawało. Ja tutaj się jeszcze przy okazji rozglądam, no bo różnie to bywa. Jest to miejsce, gdzie naprawdę borowików mnóstwo rośnie, kiedy przychodzi ten odpowiedni moment. On jest cały brudny, no bo wyszedł jakby z piachu, więc cały w nim jest siłą rzeczy, ale no naprawdę czasami dostrzec pewne grzyby, które się tak wtapiają, jest bardzo trudno. No ale się udało, no naprawdę jest dobrze ze wzrokiem. <laughs> Także bardzo się z tego cieszę. Ja go sobie tę chwileczkę odłożę i tak jak mówiłem, oczywiście, tak jak było, zobaczcie.
Nie był widoczny, ale tak się prezentował. Pod ziemią, a w zasadzie w ziemi. Grubiutki, piękny, młody borowik. No dzisiaj naprawdę spacer znowu po raz kolejny bardzo pozytywnie i przyjemnie się zaczyna. Tutaj się trzeba tak przyglądać, że to jest po prostu coś niesamowitego. Zobaczcie. E, tutaj muchomor na przykład. A tutaj jest borowik. I ten borowik, w zasadzie tego borowika wystaje, wygląda tylko kapelusz z mchu. Zobaczcie. On tak wygląda. A w momencie, kiedy ja troszeczkę odgarnę ten mech, zobaczcie. Taka piękna, gruba nóżka. One są tak w tym mchu pochowane, że ja podejrzewam, jak przyjdę tutaj jeszcze w kolejnych dniach, to kolejne się pokażą, bo być może już tutaj gdzieś jakieś malutkie są, ale jeszcze ich nie widać po prostu. No i to jest też bardzo takie pozytywne, że jest motywacja, żeby tutaj wracać. Wykręcam. Tutaj już nie boję się tak bardzo o to, że ściółka wyschnie, no bo jednak w mchu trzyma się dużo wilgoci. Natomiast oczywiście nie zmienia to faktu, że wszystko zakrywam tak jak zawsze. I zobaczcie, jaki borowik w mchu się skrywał. Na początku niepozorny, bo było widać tylko coś takiego, a po odkryciu piękna, gruba, długa nóżka. Piękny, gruby, młody borowik szlachetny. Wkroczyłem w liście, więc zadanie może być jeszcze trudniejsze niż przed momentem. Niemniej już wiem, że ta decyzja była bardzo trafna, bardzo dobra, bo zobaczcie, jaki piękny borowik tutaj sobie rośnie. Jest po prostu bajeczny, ja wam go pokażę. Odsłonię troszeczkę. No, nóżka niebywale gruba. Młody, piękny borowik. On się tak prezentuje. Jest po prostu przepiękny. Więc fantastyczny. Zobaczcie. Coś fantastycznego. Jak to sobie <laughs> pięknie rośnie. I pokażę wam, że to jeszcze nie koniec, ponieważ dokładnie tutaj rośnie drugi. Więc można śmiało powiedzieć, że borowiki rosną jeden przy drugim. Chcę takie ładne ujęcie zrobić. Mam nadzieję, że się to uda. O, O to chodzi. Przepiękny. E, oczywiście bierzemy. Wykręcamy. Zakrywamy grzybnię, żeby nie wyschła. Idziemy kroczek dalej. A tutaj czeka na nas kolejny młodziutki, piękny, gruby borowik. Tak się prezentuje. Myślę, że dla takich widoków warto subskrybować kanał, szczególnie że to zupełnie nic nie kosztuje. Piękny jest tak naprawdę. Dwa takie borowiki rosły jeden przy drugim. Dzielił je dosłownie metr. Tak wygląda z drugiej strony. Grubiutki, ze wspaniałym potencjałem, niemal, niemalże jak ten. Zakrywamy i zobaczcie. Dwa piękne borowiki rosły jeden przy drugim obok siebie. Przepiękne okazy. Był duży, piękny borowik, dlatego teraz dla odmiany mały borowik, ale nie będzie tylko on, ponieważ dokładnie tam, nad gałęzią przewróconą, jest kolejny piękny, gruby i duży okaz. Więc tego malucha wezmę, bo takie również się przydają. Postaram się go jakoś tak lekko wykręcić, chociaż przy maluchach jest to dosyć trudne. Ale zobaczcie, bo tutaj jest główny powód, dla którego rozpocząłem nagrywanie. Jest tutaj dokładnie, tylko teraz zastanawiam się, jak się do niego dobrać, bo to nie jest proste, naprawdę nie jest proste. Tutaj są gałęzie, nabijam się na nie. Chciałbym tak jak najmniej ingerować tutaj w to miejsce. Postaram wam się pokazać tego borowika od tej strony może, nie przerwać nagrywania jakoś. Mam nadzieję, że będzie to widać, bo teraz trzymam urządzenie do nagrywania ze strony przeciwnej, do której ja patrzę, więc ja nie widzę dokładnie, jak ja to nagrywam, ale mam nadzieję, że widać tego borowika, bo on naprawdę jest w takim dołku, tutaj akurat rośnie drzewko. Bardzo trudno jest się dostać. Niemniej mam nadzieję, że coś tam widać. A ja muszę go wyjąć od tej strony, no bo niestety tutaj, tutaj się nie wcisnę, nie dam rady.
Także zrobimy to w ten sposób. Ja widzę, że on się troszeczkę uksyje, bo on jest chyba troszeczkę obgryziony, ale to dobrze, jeżeli nawet zostanie się. Żuk tutaj jest, niech się naje, ja to zakryję. Ale borowik jest fantastyczny, no coś niesamowitego. Piękne okazy. Wreszcie ten las pokazał, uwolnił ten swój potencjał, o którym mówiłem jeszcze w czerwcu, w lipcu. Fantastyczne. Piękne borowiki. Postanowiłem, że pokrótce wam go zaprezentuję na mchu. Postawiłem go specjalnie, no bo gdzieś tam trudno było go ładnie nagrać, żeby pokazać taką w pełnej okazałości tego borowika. Zobaczcie, jaki piękny. Są, widoki są po prostu cudowne, to jest coś fantastycznego. Cudowny. Ledwo się zdążyłem odwrócić po tym borowiku, a tu następne dwa. Jeden przy drugim, zobaczcie. Jeden, drugi. Fantastyczna sprawa. Jeden przy drugim sobie rosną, jakby nigdy nic. No to jest coś fantastycznego. Zobaczcie.
A było ich tutaj tyle, że tego, przyznam się szczerze, nadepnąłem. To znaczy nadepnąłem na tę gałąź i ona spowodowała uderzenie w kapelusz, co z kolei przełożyło się na to, że ten kapelusz po prostu odczepił się od nóżki. Ale póki jeszcze gdzieś tam się ledwo trzyma, to pokażę wam, jak ten borowik wygląda. Bo jest ich tyle w jednym miejscu, to już jest czwarty albo piąty tutaj, w do, dosłownie promieniu półtora metra, że gdzieś skupiając swoją uwagę na takim większym bądź dwóch, nie zauważyłem tego, a ten był pod nogami. No, czasami tak się zdarza. Na szczęście finalnie gdzieś go dostrzegłem. Zabiorę go, oczywiście. Gdzieś ten kapelusz ledwo, ledwo, ale się trzyma. No, ledwo, ale się trzyma. No, no już jednak się nie trzyma, ale trzymał się długo. <laughs> Także czasami tak się zdarza, że się nadepnie, ale na szczęście jest, widzę, zdrowy już tutaj, że także super. Jak dzieją się cuda, no to, no to się dzieją. Jest kolejny. <laughs> Dosłownie dwa kroki. Wiedziałem, że warto tutaj jeszcze skupić gdzieś swoją uwagę, bo naprawdę, jeżeli tutaj tyle było w jednym miejscu, to warto jeszcze się rozejrzeć i zobaczyć. No było warto, było. Zobaczcie, piękny borowik, kolejny. To jest po prostu coś fantastycznego i one rosną jeden przy drugim tak naprawdę. Z jednego miejsca wyciągnąłem sześć albo siedem sztuk, co pokazuje o potencjale tego miejsca, gdzie ten potencjał tylko musiał zostać uwolniony. I teraz naprawdę no, dzieją się fantastyczne rzeczy, więc tych filmów będzie coraz więcej, dlatego subskrybujcie mój kanał, a tych filmów po prostu nie przegapicie. Myślę, że warto, szczególnie, że to zupełnie nic nie kosztuje. Słuchajcie, ależ przyjemny spacer borowików szlachetnych, grubiutkich, pięknych, młodych coraz więcej. No i tych filmów będzie tylko więcej, bo widzę, że tendencja jest wzrostowa, więc jest ich coraz więcej. Co za tym idzie, filmów również będzie coraz więcej, dlatego jeżeli nie chcecie tych filmów przegapić, subskrybujcie mój kanał, to zupełnie nic nie kosztuje, wystarczy sekunda wcisnąć ten duży guzik, a wtedy będziecie na bieżąco. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.